Największy brak logiki w oprawach graficznych, odcinek 7. Opracowanie i montaż Archiwista22. Na początku puszczę reklamy.
Uwaga! Uwaga! Mamy nowy system operacyjny, który nazywa się Windows Archiwista22. Już w sprzedaży za 40 groszy. Jest dostępny również w najbliższej Biedronce. Kupuj ten system i pochwal się kolegom.
Polska! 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 Polska!
Kto mi tutaj drze mordy w trakcie prowadzenia programu? Jakim cudem dziecko niesie na takach słoneczko? Ta oprawa to jedna wielka schiza.
Domowe przedszkole, czy słońce, czy deszcz, przyjść może do ciebie, jeśli tylko chcesz. Przyjść może do ciebie, jeśli tylko chcesz.
Następny ident był, ale to było tak dawno,
Życie to nie bajka.
że postanowiłem przenieść na drugi sezon tego programu. Archiwum X się tu wydarzył. Portal sobie zbudowali i przenieśli w nowe miejsce. Zbliżamy się do końca odcinka humorystycznego. Tyle rzeczy dzisiaj ten archiwista Twentytwo zrobił, że nie można uwierzyć. O, już w Polsacie lecą trudne sprawy, koniec programu.